Witajcie! Jesteśmy na ostatniej prostej przed maturą z covidową z informatyki. Tak jak obiecałem na matematyce, mam dla Was coś na dzisiaj. Mianowicie no coś w rodzaju pewniaka. Yy, <laughs> lubicie takie hasła, no więc proszę bardzo. Zająłem się pierwszymi dwoma zadaniami, czyli zadanie z algorytmiki. Zobaczymy, co się powtarza w algorytmice. Otóż w ponad połowie tych przykładów zawsze była albo rekurencja, albo tak zwany algorytm z połowieniem przedziału, a tak naprawdę najczęściej one idą w parze. Rekurencja, no to nie ma co wiele tłumaczyć, prawda? Wiadomo, że to jest taka funkcja, która w środku wykonuje pewne czynności, a następnie wywołuje samą siebie, tylko że prawdopodobnie z innymi już parametrami. No to tutaj chodzi. Musi być też ten przypadek stopu, kiedy się w końcu skończy ta rekurencja. Rozpoznać rekurencję jest bardzo łatwo. Natomiast algorytmy z połowieniem przedziału, co to są za algorytmy? Przypuśćmy, że mamy jakiś zakres liczb albo tablicę. Bo w tych wszystkich zadaniach właśnie albo szukamy czegoś w zakresie liczb od jeden do n. W osiemnastym roku to był i w dwudziestym pierwszym teraz na próbnej było to po prostu szukanie pierwiastka kwadratowego i trzeciego stopnia. Wiadomo, że taki pierwiastek trafia, jest gdzieś wśród liczb od jeden do n. Tak naprawdę on może być liczbą niecałkowitą najczęściej, więc szukaliśmy tam najlepszego przybliżenia tego pierwiastka. Więc dzieliliśmy jeden do n na, na podprzedziały i zawężaliśmy przedział, gdzie to rozwiązanie się znajduje. W drugim przypadku, i to jest jeszcze częstsze, mamy do czynienia z tablicą, posortowaną tablicą, która zwykle jest indeksowana od P do K i musimy w niej coś znaleźć. Jak ten algorytm normalnie działa, tak krótko mówiąc? Dostajemy całą tablicę. Dzielimy ją mniej więcej na połowę, dostajemy element S. To jest indeks, więc tak naprawdę pobieramy z tablicy element T od S. Wykonujemy na tym elemencie jaką, jakiś tam, jakiś tam warunek i w tym momencie decydujemy się, czy dalej kontynuujemy poszukiwanie w takim przedziale, na przykład od P do S, albo powiedzmy od S plus jeden, w tym przypadku akurat do K. Połowienie przedziału. A potem, jak tu wyznaczymy ten środkowy element, to znowu podejmiemy decyzję i przejdziemy na przykład do tego przedziału i tego. Tak wygląda ta metoda.
Jak rozpoznać, że w zadaniu chodzi o taki algorytm? No one są wszystkie bardzo do siebie podobne. Na początku zawsze ktoś pisze warunek, że jeżeli P jest mniejsze od K. Tu może być też lub równe, ale to są już szczegóły. Następnie w środku zawsze jest operacja taka, czyli S wyznaczamy gdzieś w środku odległości między P plus K, między P a K, czyli wyznaczamy ten, ten element, ten indeks. Div dwa to wiadomo, to jest dzielenie całkowite przez dwa, więc jeżeli tu będzie mm, niesymetryczny ten odcinek, to zawsze weźmiemy tą y, mniejszą liczbę, czyli zaokrąglamy w dół ten, tą połowę przedziału. Potem mamy ten element T od S. No i teraz zawsze sprawdzamy jakiś warunek. Jeżeli szukamy jakiejś wartości x na przykład w tym, w tej tablicy, no to porównamy ją, ten element wybrany porównamy z tym szukanym x-em. I teraz jeżeli on jest mniejszy, czyli że on jest za mały, to znaczy, że ten nasz x, a ta tablica jest posortowana, nie? Ona leci mniejsze, większe, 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 większe i koniec, nie? Więc jeżeli jesteśmy tu, na tym elemencie, a nasz x jest większy, to znaczy, że powinniśmy rozważać ten przedział już tylko, nie? Wobec tego przechodzimy do przedziału od tego S do końca, czyli do K. Gdzie jest niebieski? Jeżeli zaś zdarzy się odwrotna sytuacja, że to nasze wybrane T O T S jest już za duże, to idziemy w lewą stronę, rozważamy lewy podprzedział od P do S. Ja to mówię w przybliżeniu, tutaj może być lub równe, tu może być plus jeden, tu może być plus jeden. To są takie subtelności tego algorytmu, ale zaraz zobaczymy przykład. Ok, mamy tutaj, mamy tutaj dwa przykłady z matury z czerwca osiemnastego i z czerwca dziewiętnastego roku. Identyczne, różniące się paroma szczegółami. Obydwa sobie zanalizujcie. Pierwszy, w pierwszym szuka się w takiej tablicy elementu podanego x, przy czym interesuje nas tylko, czy on wystąpił, czy nie. W drugim przykładzie szuka się też podanego elementu x, ale szukamy indeksu, na którym ten x się znajduje. Jak go nie znajdziemy, to zwracamy minus jeden.
No i pierwsze rozwiązanie jeszcze jest iteracyjne, a drugie rozwiązanie jest rekurencyjne. Ale tak naprawdę idea i co ważne złożoność tego jest taka sama. Ponieważ właśnie jeżeli wykonujemy jakiekolwiek poszukiwanie metodą połowienia przedziału, no to trzeba sobie zapamiętać, że złożoność takiego algorytmu jest logarytm z n. Oczywiście n to jest ten początkowy zakres liczb albo zakres indeksów w tablicy. Tutaj nie będę wchodził w szczegóły, dlaczego w pierwszym przykładzie jest p lub równe, a w drugim przykładzie jest tylko mniejsze. To spowoduje, no i tam jeszcze są takie szczegóły, że w pierwszym przykładzie najpierw badamy, czy ten element już jest tym naszym znalezionym, a następnie dopiero rozchodzimy się po tych kierunkach, a w drugim przykładzie najpierw przechodzimy do odpowiedniego podprzedziału, a dopiero na końcu sprawdzamy, czy ten x został znaleziony, czy też trzeba zwrócić minus jeden. To są szczegóły algorytmów. Ważne jest, żeby nie popełnić y, takiego błędu, że się przeoczy jeden z elementów. Więc radziłbym, że jeżeli dzielimy sobie mm, przedział, to albo podzielmy go sobie na od P do S, a potem od S plus jeden do K, albo możemy zrobić odwrotnie. Od P do S minus jeden i od S do K. Żebyśmy nie zgubili jednego elementu. W tym pierwszym algorytmie y, widzieliście y, to przejście do, pod, y, do podprzedziału w postaci y, P równa się S plus jeden. To jest jakby równoznaczne z wywołaniem funkcji rekurencyjnej P staje się S plus jeden, a K zostaje takie samo. Drugi przykład to było K staje się S minus jeden, czyli K przesuwamy na to miejsce. Wobec tego funkcja rekurencyjna ruszy z tym samym P, a tutaj z wartością S minus jeden. Tu akurat widać, że między tymi y, przedziałami robi się ta dziura, prawda, ten element T od S, ale przypominam, że ten element w tym algorytmie jest już sprawdzony i te przedziały mogą się tam nie domykać, ale pewniej jest zawsze dzielić to tak, że każda liczba należy do jednego przedziału albo do drugiego. Tych algorytmów tak dokładnie teraz omawiał nie będę, ponieważ one są napisane, możecie je sobie sami prze, jeszcze przeanalizować. To będzie dobre ćwiczenie, bo im więcej, wiecie, robimy, tym więcej nam z tego potem zostanie na, na maturze w tym stresie czy w tym pośpiechu.
Natomiast jest jeszcze inny przypadek, jeżeli nie mamy tablicy, tylko mamy przedział liczb i na przykład szukamy jakiegoś tam pierwiastka któregoś stopnia, to wtedy zamiast takiej instrukcji mieliśmy tam często s razy s jest mniejsze lub równe n, albo nawet s do trzeciej, to było wcześniej, jest mniejsze lub równe n. No i w tym przypadku znowu, jeżeli szukaliśmy tam pierwiastka, więc jeżeli kwadrat naszej liczby był za mały, to znaczy, że trzeba było przejść w prawy przedział, prawda? Czyli trzeba było liczyć od s do, do n, czy też do bieżącego k. A jeżeli ten element był już za duży, to wtedy trzeba było przejść do przedziału po jego lewej, czyli w mniejszych, w mniejsze liczby. Jak to już, jak się spotkały te P i K, no to można było mieć nadzieję, że liczba, która, liczba S będzie najlepszym przybliżeniem właściwie od dołu, przybliżeniem pierwiastka z tego n. Wspomniałem, że rekurencja jest bardzo ważna, ale rekurencji dzisiaj nie będę, nie będę omawiał. Mówiłem w tamtym roku o rekurencji dość dużo, także zapraszam do obejrzenia na spokojnie. Tamte filmy są dłuższe i więcej troszeczkę tłumaczą. Jeszcze jedną rzeczą, która zdarzała się na maturach, były liczby pierwsze. Ostatni raz była chyba w maju siedemnastego, być może, no, być może właśnie do nas liczby pierwsze wrócą. Liczby pierwsze to są takie, które dzielą, dzielą się oczywiście całkowicie tylko przez siebie samą i przez jedynkę, czyli przez żadne inne liczby po drodze nie dadzą się podzielić. Wiadomo, że można zrobić y, funkcję do wyznaczania, czy dana liczba jest pierwsza, czy nie. Można ją zrobić w sposób bardzo taki nie, niewydajny, o złożoności aż n, gdzie n to jest wartość tej liczby. Po prostu od, od dwa do n próbować dzielić tę liczbę i no i jeżeli przynajmniej raz wyjdzie podzielność, to liczba nie jest pierwsza, a jak do końca dojedziemy, to liczba jest pierwsza. Ale zapewne już nie raz się spotkaliście z takim tematem, że powiedzmy, jak mamy stwierdzić, czy liczba czterdzieści dziewięć jest pierwsza i usiłujemy ją podzielić przez różne tam liczby dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, powiedzmy, że przez siedem by się mogło nie udać, tak? Ok. No to dzielimy przez więcej, przez dwadzieścia, przez dwadzieścia pięć. To już wtedy nie ma sensu, ponieważ jeżeli jest jakiś podzielnik, to on da no, dwa, dwa czynniki tej liczby. Jeden czynnik będzie być może większy niż pierwiastek, ale drugi za to musi być mniejszy niż pierwiastek, żeby iloczyn dał tą liczbę. Wobec tego, krótko mówiąc, po tych liczbach iterować wystarczy do pierwiastka z, z tego n.
Oczywiście nikt nam nie każe liczyć pierwiastka, bo pewnie nie będzie wolno, bo nie będzie takiej funkcji dostępnej, ale nic trudniejszego. Wystarczy, że będziemy brać kolejne liczby od dwa w górę i podnosić je do drugiej potęgi, pomnożyć przez siebie. To możemy zawsze, taki operator jest zawsze. I patrzeć, czy one przekraczają ten nasz n, czy jeszcze nie. I jak już przekraczają, kończymy iterowanie i stwierdzamy, nie udało się, yy, znaczy mamy już wtedy odpowiedź. Jak się podzieliła bez reszty, to jest liczbą złożoną, czyli nie jest pierwszą, a jak się nie udało znaleźć takiego podzielnika, no to wtedy jest pierwszą. Oczywiście to wszystko przy założeniu, że mamy operator mod do dyspozycji, nie? Czyli lecimy sobie coś w rodzaju od i dwa w górę i tutaj robimy, jeżeli i razy i jest mniejsze od n i jeżeli i, jeżeli n modulo i równa się zero, to wtedy jest podzielność, czyli zwróć false. Zresztą myślę, że tak czarodziejsko rzucę to już teraz gotowe na ekran. No właśnie, tak by wyglądała ta, ta funkcja gotowa, prawda? Jeżeli liczba jest jeden, to nie jest pierwsza, jeżeli jest dwa, to jest pierwsza, a następnie iterujemy sobie, podnosimy do drugiej potęgi to i i sprawdzamy, czy to i y, dzieli nam naszą liczbę. Jeżeli kiedykolwiek nam podzieli, to kończymy tą całą pętlę, robimy return false, bo mamy dowód. No i właśnie, dlaczego to pokazuję? Ponieważ ta funkcja jest dość prosta do zapamiętania, a przecież daje nam złożoność rzędu pierwiastek z x, czyli jakby n do jednej drugiej. Nie n kwadrat, nie n do trzeciej, co się spotykamy, tylko n do jednej drugiej. To jest bardzo mała złożoność. Ok, także myślę, że można sobie powtórzyć jeszcze liczby pierwsze. No z innych rzeczy to na pewno, na pewno jeszcze poczytajcie albo przećwiczcie sobie jakąś rekurencję. Zadania z rekurencji raczej się rozwiązuje albo sobie na piechotę wypełniając kolejne wiersze, jakie zmienne mają wartości, albo ewentualnie można sobie rysować takie drzewo, że tu jest pierwsze wywołanie, ono powoduje drugie wywołanie i na przykład trzecie, a to czwarte i piąte i tak dalej. I w pewnym momencie oczywiście to się ucina. Pamiętajcie jeszcze, że jest kolejność odwiedzania wszystkich węzłów drzew, drzewa, taka in order, czyli najpierw lewe, potem środek, potem prawe, czyli tak by to szło.
A jest też na przykład pre-order, czyli najpierw wszystkie dzieci, a potem dopiero ja sam. Tu idziemy w dół, wszystkie dzieci, potem dany węzeł, kolejne dzieci, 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 dany węzeł, w górę, w górę i w końcu główny. To jest z kolei pre-order, nie? Czyli prefiksowy sposób odwiedzania drzewa. Ale to tylko tak sygnalizuję, żebyście, żebyście wiedzieli. Pamiętajcie, złożoność czasowa takiego połowienia przedziału jest logarytm z n, jest to dużo lepsze niż n. O to bardzo często pytają. I co jeszcze? O tym już dzisiaj mówił nie będę, ale jeszcze możecie sobie pomyśleć, jak się konwertuje liczby no, całkowite na ich cyfry binarne. Wiadomo, jak mamy liczbę dwadzieścia trzy, to dzielimy ją całkowicie i patrzymy na reszty. Nie? Nie tłumaczę, tylko dzielę. To przez dwa to jest jedenaście, ale reszta jeden. jedenaście przez dwa jest pięć i została reszta jeden. No to to pięć przez dwa jest dwa, reszta znowu jeden i dwa przez dwa jest jeden, nie ma reszty. No i jeden przez dwa jest zero, reszta jeden. I teraz spisujemy sobie te cyfry od dołu, to znaczy jeden, zero, jeden, jeden, jeden w tej kolejności. Tu jest ta dwa do zerowej, czyli jakby w tej kolejności. No i to jest postać dwójkowa, nie? I to trzeba sobie, to dobrze jest to umieć, po prostu. Może też być coś z konwertowania. Ostatnio było takie zadanie na próbnej, prawda, że były, że był ten system pucharowy, te drużyny się spotykały w różnych etapach i tam trzeba było też sobie właśnie zdawać sprawę, jak szybko wyciągnąć te cyfry binarne z liczby całkowitej. Dobra, dobra, słuchajcie, czas już na, ost- <laughs> na ostatnie pozdrowienia. Pamiętajcie rekurencja, pamiętajcie połowienie przedziału, pamiętajcie liczby binarne, a przede wszystkim trochę luzu. Uczymy się jeszcze dzisiaj, ok, jak najbardziej, obejrzyjcie moje filmy. A jutro po południu już chyba, już chyba się do Was zgłoszę, żeby Was skłonić do, do, Do rozrywki, do odpuszczenia sobie, do, do takiego wyspania się, do rozluźnienia, żeby w jak najlepszej kondycji pójść na ten egzamin środowy. O! Wszystkiego dobrego i trzymam za was kciuki, kciuki chyba ostatni raz w tej maseczce. Solidarność z maturzystami. COVID, matura, Zozi. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że się... W sumie powinienem powiedzieć, że nie zobaczymy się już, bo nie będziecie mnie potrzebować. Będziemy, <laughs> będziecie mieć maturę za sobą. Ale może coś na studia? Może coś porobimy. Wiem, może następnym razem porozwiązuję już gotowe za- zadania z tej matury. Jak znajdę czas, pewnie inni mnie wyprzedzą. Ale do zobaczenia i wtedy już będę, obiecuję, bez maseczki.